VIGO System jest firmą półprzewodnikową, fotoniczną, która wytwarza detektory podczerwieni, ale również materiały półprzewodnikowe. Obecnie nasze produkty są w systemach kontroli kół w pociągach, są w systemach ochrony czołgów, ale również inteligentnej amunicji i są w czujnikach jakości powietrza. Detektory w przyszłości również mogą całkowicie przeanalizować skład chemiczny krwi człowieka i bezinwazyjnie badać nasz stan zdrowia. Przez wiele lat wspieraliśmy dwadzieścia największych uczelni technicznych na świecie. Oni dali rekomendacje do, do laboratoriów NASA, że nie zrobicie detekcji metanu nigdzie bardziej efektywnie, szybciej niż z VIGO System. Trzeba wychodzić na świat, opuścić laboratorium, słuchać innych, zobaczyć, jak własne rozwiązanie może uzupełniać to, co świat robi. Wtedy będzie można sprawdzić w boju swoje silne strony i rzeczywiście zacząć robić biznes. Nazywam się Adam Piotrowski, jestem prezesem VIGO System Spółka Akcyjna, jestem przedsiębiorcą.